Siemanko moi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Kacper, witam was w challenge'u na moim kanale, a dziś lecimy sobie z draftem według Neymara. Na czym polega draft według Neymara? Odnośnik macie oczywiście w opisie, tam pojawi się pierwszy draft według Neymara, który został zrobiony w FIFA szesnaście. Ja wam pokrótce tylko przypomnę, wybieramy zawodników, którzy mają łączną sumę gwiazdek, sztuczek i słabszej nogi największą, a jeżeli jest dwóch takich samych pił-, dwóch piłkarzy z taką samą ilością gwiazdek, wybieram sobie, który mi bardziej pasuje. Lecimy, zaczynamy. Tak więc, e, kupujemy żetonik do draftu i pędzimy wysoko. I cztery trzy dwa jeden, czy ta formacja jest mi tutaj hmm, przydatna? Hmm, hmm, hmm. Zdecydowanie najlepsza jak dla mnie formacja, inną za bardzo nie umiem grać. I kapitan, kto tutaj będzie pierwszy? Jako pierwszy myślę, oj, fajnie było jakby poleciał Aubameyang, ale najlepszy będzie chyba De Bruyne. De Bruyne ma osiem gwiazdek łącznie. Oj, dziewięć ma Perisic. Uj, Jezu! Perisicia muszę sobie wziąć, ale hała. Niestety, Perisic. Okej, lecimy z kolejną kartą. Tak jest, odpalamy, bo tu jakiś Luis Suarez był. Jovetic, Chicharito, Firmino. Firmino myślę, że będzie, bo on tam ma chyba pięć na cztery. Nie, i Firmino ma cztery na cztery i Jovetic ma cztery na cztery. No prawdopodobnie Jovetic miałby tutaj, miałby tutaj, yy, jako takie lepsze zgranie, ale ja sobie wezmę Roberto Firmino. Chociaż fizyczno, no nie, no zdecydowanie Roberto Firmino sobie wezmę. Yy, Okej, kolejna karta jaka będzie. Mam nadzieję, że to będzie Messi. Jest Gareth Bale, jest Robben, ale chyba Candreva będzie miał najwięcej. Tutaj mamy siedem, siedem, osiem ma Candreva. No i kurczę, tutaj się Liga Włoska układa. Mogłem sobie wziąć Joveticia, mógłbym kurde wszystkich z Interu. Okej. Mm, kogo my tu mamy? Jest Gündogan. I Gündogan ma cztery na cztery. osiem ma Gündogan. Łącznie osiem ma Gündogan. Bierzemy Gündogana na pewno. E, jest gruby Gun. Tutaj. Kto tutaj? E, jest Dżagojew, jest Castro. Castro ma siedem, Pastore ma osiem. Zdecydowanie Pastore. No tutaj nie wiem, co mi z tego w ogóle wyjdzie, bo to jest yy, mieszanka kupy, naprawdę. Wszystko i nic. Yy, Schweinsteiger ma trzy yy, na trzy, więc ma łącznie sześć. Yy, następnie jest Gomez ma siedem, Pirlo ma sześć, siedem ma Milner, yy, sześć ma Kante. I no to bierzemy sobie Andre Gomesa, albo Milnera, w sumie Milner będzie miał z Gündoganem zgranie. Ale Andre Gomes, kurczę, no dobra, bierzemy tego Milnera. Obrona, tutaj, tutaj, żeby się tylko ktoś dobry trafił. Zuma ma pięć, Mangala ma sześć, yy, pięć, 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 Mangala, Ela, Ela Queen Mangala. Mangala musi tutaj teraz nam pociągnąć tę drużynę. W ogóle to się mi nie zgrywa, ni, ni hu hu. Eee, o Jezu.
I tutaj mamy dwa, cztery, pięć, pięć, pięć gwiazdek, pięć gwiazdek, sześć gwiazdek ma Veltman. I to Veltman wędruje do naszego składu. Jezus Maria, ale kupa, naprawdę. Tak wielkiej kupy nie widziałem dawno. Ale może teraz, może teraz jest Monreal, ma pięć, sześć ma Azpilicueta, sześć ma Luis. Dobrze, bierzemy sobie Filipe Luisa. Aczkolwiek może lepszym wyborem byłby Nacho Monreal. Nie, no Felipe Luis. Felipe, Felipe. Dobra. Już jakieś zgranie tutaj jest. Prawy obrońca i tutaj chyba będzie Carvajal, jest Pellerin. Juan Fran, jest Sagna, o Jezu. Bakary Sagna i Sagna, <laughs> niestety muszę Sanię wybrać. Ja ci, jakie to jest, jaki ten draft jest okrutny. Jaki ten draft jest okrutny i ohydny. Ale on jest zły. Nie będzie Neymara, nie będzie Ronaldo, za to będzie jakiś Pellerin. Rulli ma cztery gwiazdki łącznie i Rulli by mi spasował, jest Consigli i jest Rulli. I Rulli wędruje do naszego, naszego, naszego składu. Na sto procent. Rulli wędruje do naszego składu. Kolejny bramkarz w tym zestawieniu. I to będzie Areola. Ma, wszyscy mają po cztery? Nie. Horn ma, Horn ma pięć gwiazdek łącznie, więc Horna sobie bierzemy. Okej, kolejny zawodnik i tutaj będzie boom. Będzie to środkowy obrońca bądź boczny. I ja bym się cieszył, jakby to był Laurent Koscielny, ale na sto procent będzie to Marcelo, ponieważ Marcelo ma już cztery gwiazdki sztuczek. cztery na cztery, no to już no nie ma tutaj gościa, żeby Marcelo wyprzedził. A więc Marcelo, w najgorszym wypadku Marcelo zagra na stoperze. Okej. Okay. Kolejna karta i tutaj bardzo bym prosił o środkowego obrońcę z Ligi Hiszpańskiej. A więc lecimy. pięć, pięć, sześć, pięć, ja cię. Nie Boże, Srna. Jezus Maria, wszystkie opcje wyczerpane, Srnę mi podesłali. Tutaj na pewno będzie Pedro, Pedro ma dziewięć, ma pięć na cztery, więc to raczej na sto procent Pedro. No i już tutaj mogę sobie jakiś skład układać pod ligę, ligę angielską. Perisicia sobie wywalę, jest Pedro. No, ja bym się tutaj e, obrócił gdzieś koło jakiegoś Neymara, ale no cóż. E, Carillo, łoki kurde, on tutaj jest naprawdę kocurem. I Carillo, no niestety muszę go wziąć, chociaż on mi się tu ni w ząb nie wpasuje w zespół. Mm, o lol. No to to już w ogóle sześć, siedem, sześć, osiem. Wow, dobra, bierzemy tego z Rosenborga. Mm, źle to wygląda. Szczególnie jeżeli chodzi o obrońców. Oj, sorki, coś tutaj S M S jakiś wszedł. Breel Embolo. Harry Kane, no kurde no. Ja pierdzielę. Był Harry Kane, a ja sobie mam wybrać pomiędzy Embolo a Lensem. No to oczywiście, że wezmę Brela Embolo. Tak po prostu, bo, bo tak, bo lubię Embolo.
Gualino, no coś mi się wydaje, że to będzie ten cały Gualino. siedem gwiazdek ma, czy osiem? osiem. Ma Kovacic, ten ma osiem. No, Kovacic czy ten cały Garillo. W sumie tutaj by mi się zgrało, za Pastore sobie dam Kovacicia i coś, coś sobie z tego ukuję. Hmm, chociaż... No dobra, weźmiemy sobie Kovacicia, może, może on coś tutaj wniesie. Aczkolwiek ja jeszcze nie rezygnuję, bo jest Sanchez, Florenzi, Mahrez. A i będzie Sanchez albo Dybala. Na, na pewno Dybala ma cztery na... Nie, Mahrez ma pięć na cztery. I Riyad Mahrez wbija do naszego składu. W końcu jakiś pięciogwiazdkowiec. Już tutaj na pewno za Candrevę, więc tutaj się buduje nam mocna liga angielska połączona z hiszpańsko-włoskim akcentem. No nie, teraz to już w ogóle wszystko uciekło. sześć gwiazdek, sześć, sześć, pięć i sześć. No i teraz tutaj mam do wyboru do koloru, mogę sobie wziąć Estebana Cambiasso, ale e, pójdę chyba w, w... No dobra, niech będzie już ten Cambiasso. Najlepszy w sumie z tych kart wszystkich. No nie, no to już znowu kolejna kupa. S P O, Quin, Quintero. sześć gwiazdek łącznie. Tutaj jest siedem, siedem, sześć, sześć i Quintero ma sześć. Tu jest siedem, siedem. No zdecydowanie wezmę tego prawego obrońcę, może on mi się przyda. I ostatnia karta, jeżeli poleci kupa, no to, no to będzie źle, bardzo źle. Mm, ajajaj, siermiężna, siermiężna kupa, <laughs> no niestety. Walencja, Juan Fran, Juan Fran ma sześć gwiazdek, Walencja ma cztery, Piszczek ma pięć, oj, Banega ma osiem. I Evan, Ever Banega będzie w naszym zespole. Aż czterech zawodników z Interu, czy trzech mam, to jest, to jest po prostu masakra jakaś. O, w mordkę, jak ja to poukładam, nie wiem. Dobra, wybieramy menadżera. I kto tutaj nam poleci? La Liga Santander. Ja tutaj nie, nie widzę w ogóle, nie widzę w ogóle sensu La Ligi Santander, ale dobra, wezmę ją. Mam tylko chyba trzech piłkarzy z La Ligi Santander. Okej, tak się prezentuje nasz skład. Mamy tu jako tak to wygląda. Słabo z obroną, więc nie szachujmy się, daleko chyba w tym drafcie nie zajdę. Okej, ja sobie wszystko poukładam. Słyszymy się dosłownie za sekundę.
A few moments later.
Moi drodzy, tak się prezentuje ten skład, no nic z niego więcej nie wyciągnę. dziewięćdziesiąt zgrania to jest max, co mogłem z, max, co mogłem z niego wyciągnąć. A jeżeli wam się spodobał draft według Neymara, to zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, ponieważ to tam troszeczkę stanęło, a chcielibyśmy, żeby szło bardziej, bardziej do góry. Tak więc subskrybujcie kanał, a jeżeli już zasubskrybowaliście, to upewnijcie się, że macie y, moją subskrypcję, którą mi pozostawiliście, bo czasami jest tak, że YouTube y, wam to odhacza, no i y, tych subskrypcji wy myślicie, że ją macie, a okazuje się, że jednak nie, także też taka prośba do was. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jaki chcecie draft. No i w niedzielę lecimy z draftem, który wy sobie e, będziecie życzyć w komentarzu. Tak więc lecimy! Pokaż, co tam masz, kotku, co masz w środku i Nadriza Duriz, ale jest Messi, jest Ronaldo. No, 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 ciężko będzie ciężko. Mam ustawione na agresywne przechwyty. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pierwszy raz stosuję wytyczne, tymczasem Cristiano Ronaldo. No Mangala ma spory problem. Ronaldo! Ruli! Pięknie. Nie jest to demon prędkości, ale napastnik z niego jest konkretny. Jest to typ snajpera Roberto Firmino. Firmino! Czemu ja tego nie strzelałem wcześniej? Lekki katarek mam. Marcelo! I Marcelo pakuje nam bramkę głową.
No, God!
Ja jebczę. Bardzo nieprzyjemna sytuacja, szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się. No, dość sprawdzałem te całe e, wysokości tych piłkarzy, tymczasem Kowacić! No nie, to Milner. Aj, cholera jasna, że to tak nie chciało wpaść, że to nie chciało wpaść. Messi się rozpędza, goni go Filipe Luis, ale to chyba będzie dwa. Oj, Milner, piękny powrót, ale kurczę, tutaj zawaria jak cholera, Ruli. Ło. Pięknie Riyad, szkoda tylko, że zero tutaj jakiegoś polotu, ale jest Pedro, Pedrito, Pedro, Pedrito, Pedrito! Mahrez, słupek! No nie, to nawet nie Mahrez był, to był Ilkay Gündogan. No nie! Ja się zabiję, mógł strzelić tak ładną bramkę, a trafił w słupek, no. No nie fart, po prostu fifowy nie fart. Metalowe pręty i te sprawy przynajmniej wiem, że nie tylko przeciwnik stoi mi na przeszkodzie, ale, ale Firmino! No nie! Co ty, zostałeś zamurowany w tę murawę?
No nie.
Koniec pierwszej połowy, jest po prostu totalna dżenua. Oddaliśmy jeden celny strzał. Trz-, yy, trzy niecelne, no masakra, masakra po prostu. Breel Embolo. Ebole se wpuszczę na atak. Ja mam tylko nadzieję, że ten Embolo coś mi tutaj na tym ataku przyniesie, bo ten Firmino to jest po prostu poracha. Pedro. Pedrito. Pedro. Embolo! Jest! Kto to strzelił? Nie, to jest Embolo, tam strzelał. Tam strzelał Mangala, tutaj Embolo ledwie wszedł i się odnalazł. No proszę bardzo, ależ przykutasił. Naprawdę pięknie Embolo, brawo, brawo. I nie skupiam się na tym, żeby na nie patrzeć. Ronaldo, no nie, no C R siedem będzie dogrywał. Nie! Ruli, pięknie. O! Już tak zacząłem naciskać na ten Na to, na to wyjście bramkarza. Ale tymczasem Embolo! Embolo! Embolo i Marcelo nie, zdo- nie wybija tego i Embolo zdobywa drugą bramkę. Embolo wchodzi i zdobywa dwie bramki. Kto mu dał prawą pomoc? Przecież on tu powinien na napadzie grać. Ależ pięknie Ebola się zabrał. Brawo, brawo dla tego pana. Ha, ha, jest. Embolo. Tymczasem, że, że rywal po prostu się pokapował. Messi! Ależ strzał z prawej nogi. Ojej. Ale to nic, trzeba się... Embolo! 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 I mamy trzy do jednego. Embolo wchodzi, zdobywa hat-tricka i kładzie rywala na kolana. Pięknie, brawo dla Brela Embolo. Uch, dobrze, że go wybrałem. Patrzcie, jaką tutaj rzeźnię robi Embolo. No naprawdę, rzeźnik. Aj, myślałem, że uda się jeszcze wrzucić. Koniec meczu. Ach, pięknie, pięknie, ruka mięknie. Wygrywamy to spotkanie trzy do jednego. Po pierwszej połowie nie byłem w stanie powiedzieć, czy, to, czy ten mecz wygram, ale udało się. Breel Embolo zdobywa trzy bramki i ocena jak, naj, jak najbardziej zasłużona. W połowę meczu zrobił to, co Firmin, to, czego Firmino nie mógł zrobić. Tak jest, pięknie. Co tam masz? Oj, Lewandowski, kurczę, taki w miarę dobry skład. Kovacic, aj, Kovacic. Mahrez, Mahrez! Oj, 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 ależ to było dobre. Womer, on ma naprawdę wielkie tempo. Wcale bym się nie zdziwił, jak mi wjedzie w pole karne. Rulli! Co on tu od Janie Pawlił? Naprawdę świetny, świetna interwencja Ruliego. Nawet mi nie powiedział, że potrafiłby wybronić taki strzał Lewandowskiego, ale chwała mu za to. Zdecydowanie gość ma lepszy skład. Robert, Robert i Rulli. Pedro. Pedro, ależ się zabrał. Pedro do Mahreza. Pedro! Ależ szmata, myślałem, że to wpadnie. Taki bardziej pinball tu bym powiedział. Piłka na Marcelo, ale tam wpadli! Jak do siebie. No niestety teraz się trzeba pilnować, bo leci Lewandowski, ale dobrze przechwytuje to Sania. Bakary Sania. Co tutaj zrobi Sania? Sania! Ależ dziwnie to wrzucił. I Pedro! Ależ brama Pedro! Pedrito! Pedrito! Pięknie Pedrusiu, mój kochany! Pomimo, że się sprzedałeś do Chelsea, to i tak ja cię kocham naprawdę nad życie. Uwielbiam cię, Pedro. Ależ bomba z lewej nogi. Ale w sumie Pedro ma pięć gwiazdek słabszej nogi, także nie ma co się dziwić. Z prawej czy z lewej. Bez różnicy. Nic, tylko dawać defensywny i się bronić. No dawaj, Karzełku, próbuj mi wziąć piłkę. <laughs> <laughs> Koniec pierwszej połowy, przetrwaliśmy, ale rywal się nie, niemiłosiernie musi denerwować. <laughs> Po tym, co ja mu teraz robię, jak cały czas zastawiam tę piłkę. Mahrez, Riyad Mahrez, on się rozpędza. Mahrez, Mahrez. Hopsa, Hopsa, Mahrez, Mahrez, do Embolo, Embolo! Supek i, i Supek, ja pierdzielę, co tu się stało, Milner, no nie wierzę. Douglas Costa się rozpędza. Zobaczymy, co tu wymyśli. Dobrze. Oj, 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 to jest żółta kartka. A może i nawet czerwona. Ja bym tu pokusił się. Tak jest, czerwona kartka. Ależ to go chyba denerwuje, bo dostaje już pierwszą czerwoną kartkę w pięćdziesiątej szóstej minucie. No jak mi przykro, jak mi źle. <laughs> Pedro, Pedrito i Embolo! Ja pierdzielę! Ale gość miał teraz farta. Tak to ma wyglądać. Embolo wygrywa główkę. Pedro do Embolo, Embolo do Mahreza, Mahrez, Mahrez przekłada sobie Marcelo Mahrez i mamy dwa! Mamy dwa! Oj, pięknie! Riyad Mahrez i cieszynka Paula Pogby. Ona mnie tak denerwuje, ale to jest tak perfidne, że to jest dramat. Ja pierdzielę, w taki sposób mecz wygrywać. Naprawdę, no ludzie ze mną tak grają. Ja się denerwuję, ale to też mnie, mnie to teraz tak śmieszy, jak tak z ludziami gram. Bo mogę, bo prowadzę. Embolo! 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 I mogło być trzy. Embolo miał swoje sytuacje, no niestety piłka nie chciała wpaść do bramki, ale za to fenomenalną robotę zrobił Mahrez. Yy, razem z bodajże Milnerem. Nie, z Pedro, przepraszam. Tak jest. Cel na ten draft zrealizowany. Jestem w trzecim meczu, no i mam nadzieję, że uda mi się go wygrać i że dojdziemy do finału. Ale co będzie, zobaczymy. Zobaczmy, co gość ma za skład. O, Bale, Neymar. Kurczę, Neymara nam w tym drafcie brakuje. Szkoda, szkoda, że go nie ma. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem, fajnie by było ten draft wygrać. Marcelo. Marcelo. Marcelo! Dogranie do pustaka, do Mahreza, no nie! Nie udało się iść na Sweat, jest Gündogan. I Kai Gündogan. Jest Riyad Mahrez. Mahrez! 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 No nie, nie udało się, kurczę! Aj. Rafinha, Rafa Alcantara, ależ piła na Bale'a. O, w mordkę. Jak nie stracę tu bramki, to będzie dobrze. Ale raczej stracę! No właśnie. Ja tak kulturalnie się zapytam, gdzie był kurwa ten Marcelo? Chwila, moment, muszę sobie tego Marcelo tutaj ustawić. Znowu ten pieprzony Bale.
Wszystko wina Marcelo. Ja go chyba zaraz zmienię, bo po prostu tak mnie gość drażni. Zamiast grać z tyłu, to on biegnie truchcikiem za tym Bale'em. No ja pierdyle. Idioto. Mopie pieprzony. Chciałbym cię z przodu, to bym cię z przodu ustawił. Ja pierdzielę. Firmino! No nie! A on tylko na tego Bale'a i Bale, i Bale, i Bale. No nie, nie dziwię się, że jest w tej rundzie draftu, jak tylko Bale'em grał. Ale miałem szansę z początku, żeby mu trafić na jeden zero, to się mi nie udało. Tymczasem jest jeszcze okazja, Mahrez! Ale Oblak broni. No tym Milnerem to jest takie, no niefajnie tym robić, tym Milnerem te pieprzone. No ja pierdzielę, Marcelo, ja cię zabiję, jak teraz stracę bramkę. No ty kutasie ty. No wracaj się do tej obrony, a nie biegaj mi tam z przodu, ty pedale jeden. No co za, co za sasquatch. Jezu, nie polecam wam tego Marcelo. Jeżeli chcecie mieć naprawdę yy, przesrane tak jak ja, gdzie ja daję gościowi wytyczne, że się ma nie pchać do przodu, a on na siłę mi do przodu biegnie, to, to jest po prostu dramat. To, to ja nie chcę takiego, ja nie chcę takiego obrońcy. To jest po prostu śmieć nad śmieciami. No i tracę taką kurwa bramkę. Pedro. Aj, jeszcze zdołał wrzucić, ale jest koniec meczu. Koniec pierwszej połowy. No dramat kompletny. Dramat kompletny. Nie wiem, raczej tego nie odrobię. I to jeszcze ze Szwabem przegrać. Może potem się chociaż uda coś ukuć jeszcze po tej honorówce, aczkolwiek bardzo w to wątpię. Piłka do Mahreza, Riyad Mahrez, dwa na jeden, Mahrez, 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 Mahrez! I musi być, jest, w końcu się udało, to kto to strzelił, bodajże, bodajże Pastore, tak, ależ ładna bramka, trzy jeden, jeszcze walczymy, jest sześćdziesiąta minuta, można tu jeszcze strzelić spokojnie jedną bramkę. Można przegrywać trzy jeden i wygrać mecz, to jest wszystko, wszystko jest możliwe, byleby nie stracić bramki. Czy ja coś mówiłem? Chyba jednak się tego nie da zrobić. Obrona się mi rozjechała jak nogi nałożnicy. Trudno. Takie życie. Życie nie pedał, po dupie nie poklepie. A może się mu pad wyłączy? Zdecydowanie, naprawdę. Nie polecam tego Marcelo nikomu. Nikomu, kto chce jakiś dobry wynik w drafcie uciulać, jest Embolo! I pięknie Embolo szybko odpowiada. Szkoda, że to nie jest trzy dwa, tylko cztery dwa, ale mamy znowu te dwie bramki. Gdzieś tam próbujemy łapać ten kontakt. Riyad Mahrez! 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 No nie!
Jeszcze piłka na Pedro i... Czy sędzia zakończy to spotkanie, czy czeka aż strzelę dwie bramki? Może poczekaj. Nie, nie poczeka. Koniec meczu, no. Niestety, gdybym zagrał pierwszą połowę tak jak e, zagrałem drugą, to zjadam gościa na miękko. Marcelo kompletnie mecz passé. On zagrał, ocenę ma osiemdziesiąt cztery. Ja nie wiem jakim cudem. Ale ten gość grał tak daremnie, że się w pale nie mieści. Nie polecam go nikomu. Naprawdę nie polecam nikomu Marcelo. Uwierzcie mi, jest tak daremny, że to się w głowie nie mieści. Po prostu jeździec bez głowy. Ale trudno. Cel na draft zrealizowany. Zobaczymy, jakie paczki dostaniemy. Duża złota paczka premium, złota paczka premium. No to jest zestaw za dwadzieścia jeden tysięcy i dwadzieścia jeden i pół tysiąca. Dobrze mówię? Nie, dwadzieścia dwa i pół tysiąca. Dobra, zaczynamy od złotej paczki. Nie ma walkoutu, na pewno. Ale jest coś tutaj L S. No Nani, o, Luis Nani jest. A ta karta jest troszeczkę chodliwa, myślę. I ostatnia paczka w tym, po tym drafcie. No, niestety, nie przycięło się, nie będzie walkoutu. O Jezus Maria. Płacisz pan piętnaście tysięcy za draft, a dostajesz taki chłam. Moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, odwiedzać fanpage. Napiszcie w komentarzu, jaki chcecie draft zobaczyć, yy, kolejny. No i cóż, słyszymy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Cześć!